Młodzież klas pierwszych spotkała się na dworcu głównym, by pociągiem dojechać do stacji Kusięta Nowe z tej miejscowości, pod opieką wychowawców i nauczycieli oraz w towarzystwie starszych kolegów. Nasi pierwszoklasiści pokonali trasę pieszą z Kusiąt do Olsztyna przez Góry Towarne. Pogoda i humory oczywiście dopisały. Na mecie rajdu w Olsztynie czekała już na uczestników imprezy gorąca kiełbaska z grilla, ufundowana przez Radę Rodziców, a przygotowana przez uczniów klasy trzeciej G T pod bacznym okiem pana dyrektora Dariusza Rataja oraz pani profesor Katarzyny Szkop. Po krótkim odpoczynku rozpoczęła się zabawa. Członkowie samorządu szkolnego pod kierunkiem pani profesor Szkop przeprowadzili gry i zabawy, w których wymagana była praca zespołowa. Drużyny klas wspierali wychowawcy. Bystrość i rozumienie tekstu konieczne było w karecie. Sprawność i wzajemna pomoc w szykowaniu się do podróży. W tych konkurencjach najlepszą okazała się klasa pierwsza G T. Po otrzęsinach przyszła pora na rozgrywki sportowe. Tę część imprezy przygotowała i przeprowadziła pani profesor Izabela Wypych. W konkurencjach sportowych niepokonana była drużyna klasy pierwszej E F T. Uczniowie klas pierwszych przygotowali również wiersze o klasie oraz logo klasy. Najwięcej punktów za logo zgodne z profilem klasy uzyskała klasa pierwsza G T, a za wiersz pierwsza C T. Autorka wiersza zaprezentowała przygotowany utwór przy wsparciu całej klasy.
Cisza! Dobra. My jesteśmy pierwsza C, ta co lubi bawić się. W klasie Klaudii mamy sześć, te co bardzo lubią jeść. Dwie Wiktorie i trzy Ole świetnie radzą sobie w szkole. Cała reszta jest wspaniała, zawsze rwie się do gadania. Polski, religia, W F czy mata, nasza klasa zawsze jest taka. Szczerość, uczynność i zaufanie to o pierwszej C gadanie. Robią zdjęcia, przerabiają, samą frajdę przy tym mają. Więc kto górą zawsze jest? Pierwsza C!
Oto podsumowanie całego współzawodnictwa klas. Pierwsze miejsce klasa pierwsza G T. Drugie miejsce klasa pierwsza C T. Trzecie miejsce klasa pierwsza E F T i pierwsza C E Z.